Nie wiem, czy można nazwać to zawodem, ale finały konferencji okazały się być o wiele mniej wyrównane, niż z początku sądziliśmy. Denver Nuggets udowodnili swoją wielkość nad Los Angeles Lakers. Miami Heat gładko prowadzą trzy do jednego w serii z Boston Celtics. Czy finał N B A między Heat a Nuggets jest już nieunikniony? Pamiętajcie o ofercie sponsora tego kanału, czyli BETFAN. Więcej szczegółów znajdziecie w opisie pod tym filmem. Z kodem N G N W dziesięć otrzymacie nie tylko bonus dwieście procent od dokonanej wpłaty, ale także freebet na dziesięć złotych bez żadnych warunków obrotu. Link na dole w opisie. Denver Nuggets zakończyli fenomenalny pościg Los Angeles Lakers w ledwie czterech spotkaniach. Dlaczego fenomenalny? Bo przypomnijmy, że jeszcze w lutym tego roku Lakersi byli pośmiewiskiem ligi, zajmując dopiero trzynaste miejsce w konferencji zachodniej. To właśnie wymiany podczas trade deadline i pozbycie się kontraktu Russella Westbrooka sprawiły, że L A zbudowali tożsamość opartą na bardzo dobrej grze w obronie. Rzutem na taśmę wywalczyli w play-inach awans do playoffów, pokonując z niższej pozycji wpierw rozstawionych z dwójką Memphis Grizzlies, a następnie z szóstką Golden State Warriors. Finał konferencji to wynik zdecydowanie ponad stan i za to szacunek, ale Denver Nuggets w tym sezonie byli pod każdym względem po prostu lepsi i to o nich będzie ta historia. Nikola Jokic w serii z Lakers zaliczał średnio dwadzieścia osiem punktów, piętnaście zbiórek i dwanaście asyst na mecz. Anthony Davis nie był na niego odpowiedzią. Obecność dwukrotnego M V P na boisku stwarzała, jak zwykle zresztą, multum okazji rzutowych w ataku dla reszty składu, co można zobaczyć w zwykłych statystykach. Michael Porter junior trafiał powyżej trzech trójek na mecz. Kentavious Caldwell-Pope grał jak uskrzydlony przeciwko swojemu byłemu klubowi. Bruce Brown był maszynką do zdobywania punktów z ławki, a Aaron Gordon, choć przez większość serii głównie tracił energię kryjąc LeBrona Jamesa, pokazał w ostatnim meczu, że potrafi być świetnym graczem w ataku. Przede wszystkim jednak to Jamal Murray był tu ofensywnym geniuszem. Zaliczał powyżej trzydziestu dwóch punktów na spotkanie, trafiając na pięćdziesięciu trzech procentach z gry. Los Angeles Lakers w każdym meczu nawiązywali walkę. Wynik cztery do zera sugeruje jednostronną serię, ale w każdym meczu mieliśmy efektowne końcówki i emocjonujące momenty. trzydziestoośmioletni LeBron James zaliczył w tej serii lepsze i gorsze momenty, ale ambicji w ostatnim spotkaniu odmówić mu nie można. Austin Reaves był najefektywniejszym strzelcem Lakers, co samo w sobie jest historią z cyklu od zera do bohatera. Dobre zmiany dawał Rui Hachimura. Anthony Davis grał dobrze, ale mimo wszystko został przyćmiony przez wielkiego Nikola Jokicia.
Wielkim zawodem był D'Angelo Russell. Dla Nuggets to pierwsza podróż do finałów N B A w historii klubu. Jokic osiągnął rzeczy wielkie już w ostatnich trzech latach, ale dopiero teraz ma do dyspozycji w pełni zdrowy skład. I co się okazuje? Denver są wielcy. Miami Heat, podobnie jak Lakers, dostali się do playoffów z meczów play-in. Co gorsza, dopiero z ósmego miejsca i dlatego do każdej serii podchodzili w roli underdoga. Pokonali Milwaukee Bucks, najlepszą drużynę tego sezonu. Pokonali New York Knicks, faworytów serii w drugiej rundzie. W finale konferencji prowadzili już trzy do zera z ubiegłorocznymi finalistami, ale Boston Celtics dziś w nocy wywalczyli pierwsze zwycięstwo. Heat to drużyna, która bazując na składzie na papierze nie powinna tyle wygrywać. Koszykówka to sport, który bazując na historii często ma ten papier i statystyki w głębokim poważaniu. Miami Heat dokonują w tym roku rzeczy niemożliwych i nie jest to tylko i wyłącznie zasługa wielkiego Jimmy'ego Butlera. W składzie prym wiodą zawodnicy, których nikt wcześniej nawet nie chciał wybrać w drafcie. Gabe Vincent czy Caleb Martin zdobywają w finałach po osiemnaście punktów na kosmicznej efektywności. Max Strus czy Duncan Robinson dają świetne zmiany. Bam Adebayo wygląda w tej serii momentami jak reinkarnacja Shaqa i takiej agresji i dominacji oczekiwaliśmy od niego od zawsze. A Jimmy? To Jimmy. Punktuje, rozgrywa, broni, zbiera, motywuje i ośmiesza. Jimmy to nie tylko fenomenalny sportowiec, Jimmy to rozrywka dla widzów. To gracz, któremu chce się kibicować. Boston Celtics są zdecydowanie lepszą drużyną. Mają w składzie kandydata na M V P, najlepszego obrońcę, najle-, najlepszego rezerwowego i graczy, którzy już wielokrotnie udowodnili swoją wielką wartość. Póki co jednak nie są w tych playoffach przekonujący. Dwie porażki z Atlantą, aż siedem spotkań z Filadelfią, grający w kratkę Jayson Tatum. To nie jest ten sam mental co w zeszłym roku. Dobrze, że wygrali teraz jedno spotkanie, ale jeszcze nikt nie wygrał całej serii, przegrywając trzy do zera. Czy Bostonowi się to uda? Na dziś to wszystko. Jeśli jesteś fanem koszykówki, daj znać w komentarzach. Dzięki za obejrzenie tego filmu do końca, jesteś w porządku. Cześć!